Cześć, jesteśmy w San Diego i dzisiaj mamy ochotę na różne jedzenie. Ania ma ochotę na Chińczyka, a ja mam ochotę na pikantnego kurczaka z kuchni amerykańskiej. Zaczynamy od Chińczyka, jest to Golden Chopstick Restaurant. Ania już tam patrzy menu, idziemy do niej zobaczyć. Ania zamawia, a ja wam idę pokazać tutaj w spokoju, jak wygląda menu. Na zdjęciach i po zapachu wygląda to bardzo dobrze. Ania już dostała swoje zamówienie i mówi, że ciężkie. Nie może się doczekać, kiedy to zje. Kosztowało to dwadzieścia dolarów i wydaje mi się, że Ania będzie miała to na dwa dni. A ja idę do Popeyesa po pikantnego kurczaka, jednak martwi mnie to, że tam jest tylko napis drive-thru i wygląda, jakby krzesła były do góry położone, a do drive-thru jest ogromna kolejka. Zobaczymy. Oby było otwarte. O nie, to jest tylko drive-thru. To jedziemy do innego. Drive-thru było tak zapchane, że nie można było nawet wjechać na parking. Już nie mówię o tym, że były dwie osobne kolejki na tym parkingu do drive-thru. Nie wiem, dlaczego tyle osób jest, jest godzina piętnasta. Drugi Popeyes oddalony o półtora mili jest już otwarty. Tak jak mówiliśmy, Ania ma dużo chińskiego jedzenia, a ja mam jedzenie kuchni luizjańskiej. To jest Louisiana Popeyes Chicken i stąd ja najbardziej lubię spicy chicken. To jest też tutaj takie topowe danie w tej restauracji, bardzo popularne. Co od razu się rzuca w oczy, to rozmiar kurczak, kurczaka. W Sunnyvale kurczak jest o wiele większy, przeważnie z każdej strony wystaje, a tutaj prawie, ale nie tak mocno. Dali mi też podwójny sos spicy, to jest jakiś mayo i majonez, bardzo ostry. I on jest ostry. Nie wiem, czy tego jest naprawdę podwójnie, ale chyba tak. Zaraz zobaczymy. Najlepsze danie z kurczaka, takie fast foodowe, w niskiej cenie. Pycha. Dostałem podwójnie ten majonez, ale nie jest jego aż tak dużo, bo przeważnie jak jest bardzo dużo, to gdy nacisnę, to dużo więcej wypływa tego sosu niż tylko tutaj, ale i tak jest więcej niż standardowo, dlatego pamiętajcie, jak będziecie kiedyś w Popeyes, to zawsze bierzcie z podwójnym sosem ostrym. Standardowo to jest jeszcze z piklem, ale ten pikl powoduje, że to jest delikatniejsze, a jednak ta kanapka powinna być pikantna.
A kurczak zawsze jest chrupiący, jeśli chodzi o panierkę, a w środku, jak widzicie, nie jest suchy, tylko jest zrobiony na idealnie. Nie wiem, jak oni to robią, ale zawsze wychodzi ten kurczak im tak samo. Pewnie mają odmierzoną temperaturę i czas.
Jak widzieliście, ja trochę tego zamówiłam, ale chciałam popróbować też innych rzeczy oprócz typowego makaronu. Zacznę może od zupy. Jest to wonton soup, czyli jest to chińska tradycyjna zupa na bazie rosołu z kurczaka, plus do tego pierożki wonton, które najczęściej wypełnione są mięsem wieprzowym. Jem tą zupę pierwszy raz, ale zawsze chciałam spróbować. Ciasto jest delikatne, rozpływające się w ustach. Mięsa nie jest zbyt dużo, ale może tak ma być. Jest dobrze przyprawiona, tak samo jak ten rosół. Jest to bardzo dobra zupa. Teraz spróbuję makaronu. Jest to chow mein, czyli smażony chiński makaron. On jest najczęściej albo z warzywami, albo z mięsem, albo i z tym, i z tym. Ja wzięłam z beefem. Tego mięsa tutaj trochę jest. Do tej pory najczęściej jadaliśmy w Panda Express i zamawiałam dość podobne danie do tego, jednak ciężko jest stwierdzić, które jest lepsze, bo jednak to jest trochę inne, zupełnie inaczej jest w zasadzie robione i jest bardzo dobre. Mięso jest dobrze doprawione, nie jest za dużo kapusty, ani innych warzyw, co mi najczęściej w chow mein przeszkadzało. Proporcje są wręcz idealne. Polecam. Zamówiłam jeszcze na spróbowanie sajgonki, bo ostatnio właśnie lubię testować w różnych miejscach sajgonki. Jest ona z kurczakiem. Spróbuję najpierw bez sosu. Kurczaka nie jest zbyt dużo, czuć głównie warzywa, ale jest idealnie chrupiący i też dobrze doprawiony. Całkiem niezłe sajgonki. To teraz jeszcze z sosem. Nie wiem dokładnie, co to jest za sos. Po spróbowaniu już teraz mogę stwierdzić, że jest to sos słodko-kwaśny i z tym sosem są o wiele lepsze. Na pewno bym zamówiła je drugi raz.
Jak Ania zachwala, to i ja spróbuję, pomimo tego, że czuć same warzywa. Czuć głównie kapustę, trochę marchewkę. Jest to jedno z pierwszych sajgonek, które przypominają mi lekko w smaku sajgonki, które można dostać w Polsce w wietnamskich budkach. Spróbujmy jeszcze z tym sosem. Z tym sosem jest o wiele lepsze. Nie jest to dokładnie takie jak sajgonki wietnamskie z Polski, ale najbardziej zbliżone do wszystkich sajgonek, jakie jadłem poza Polską. Ja już kończę trzecią kanapkę. Dzisiaj kurczaka jest średnio, wydaje mi się. Czasami się zdarza, że jest dwa razy grubszy.
I <clears throat> o wiele więcej sosu, nawet nie dwa razy, ale trzy albo cztery razy więcej sosu, że jak nawet się lekko ściśnie, to już wypływa i kapie ten pikantny sos. Wtedy ta kanapka jest najlepsza i najbardziej syta. Wtedy też jak zjem trzy takie kanapki, które mają bardzo dużo kurczaka i ten kurczak jest na całej kanapce, a nie tak jak tutaj jest podwinięty, taki gruby, to wtedy najadam się trzema. Jedna taka kanapka kosztuje cztery dolary. Jest to naprawdę fajna opcja, jeśli jest to mocno pikantne. Jak to w chińskich restauracjach, najczęściej dostaje się ciasteczka z przepowiednią do zamówienia. Jako że Ania dostała dwa, pewnie jedna dla mnie. Zobaczymy, co napisali. Mój prawdziwy talent doprowadzi mnie do sukcesu. Jeszcze ciekawe, o który talent chodzi i czy odkryłem już sobie ten talent. A dlaczego te ciasteczka wyrzuciłem? Kiedyś my te ciasteczka jedliśmy, bo one nie były takie złe, ale kolega, który urodził się w Hongkongu i wychowywał w Kanadzie, powiedział mi, że tego się nie je i się śmiał ze mnie, że ja to jem. Tak jak myślałem, że to będzie jedzenie na dwa dni dla Ani.
O, ja mam tą samą przepowiednię co Wiktor.
Oboje już zjedliśmy, Ania jest bardzo zadowolona, bo jej smakowało i do tego jest bardzo najedzona. Ja się niestety nie najadłem, sosu było za mało, kurczaki były za cienkie, chociaż nie były to najcieńsze kurczaki. A jak jest za mało sosu i za mało kurczaków, to wtedy ta bułka maślana robi się za bardzo taka maślana i, i wtedy masło pozostawia posmak. A ja od czasu do czasu zamawiam sobie takiego pikantnego kurczaka, ale w naszym w Sunnyvale Popeyesie, bo tam dają często duże kurczaki i dużo sosu, jeśli się poprosi o podwójną czy tam ekstra porcję sosu. Raz w Popeyesie byliśmy w Teksasie i dostałem tam malutkiego kurczaka, plus do tego bardzo mało sosu. Dostałem mniej niż standardowo, a też prosiłem o ekstra, dlatego tam już nie ponowiliśmy wizyty. Tutaj zdecydowanie było lepiej, ale to nie jest to, co w Sunnyvale, Kalifornia. To jedzenie mogliście już zobaczyć na naszym fanpage'u na Facebooku i na Instagramie w maju o nazwie Kaszub w Kalifornii. Zapraszam serdecznie, wrzucamy tam zdjęcia, filmy i wszystko co, to, co się dzieje aktualnie u nas. A jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, subskrypcję, bo to jest to, co mnie najbardziej motywuje do kontynuowania nagrywania. I cześć!